Witajcie. Jako że pierwszy raz mi się zdarzyło, <clears throat> że zalałem na myjni motocykl, także nie chciał odpalić. Odpalił dopiero kiedy wysechł. To zdecydowałem się zrobić to, co robiłem już w wielu innych motocyklach, a w tym no, po prostu jakoś mi się wcześniej nie chciało. Czyli pozabezpieczać wtyczki, które są newralgiczne, które mogą gdzieś zostać zalane, czy podczas mycia na myjni, czy na przykład podczas jazdy przez głębsze przeszkody wodne, a co może unieruchomić motocykl, przynajmniej na jakiś czas. I dlatego stosuję sobie taki patent, że zabezpieczam wtyczki kawałkiem starej dętki rowerowej. To się naprawdę świetnie sprawdza. Już od lat tak robię. Jest ok. I tak jak w Himalayanie dość dużo wtyczek jest bezpiecznych, można powiedzieć, czyli teoretycznie szczelnych tego typu, tak jak tutaj. No to jest też trochę takich, które nie są szczelne. No właśnie, i teraz rozpiąłem wtyczkę od regulatora napięcia i zobaczcie, jak ona wewnątrz wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ona cała jest w piachu, czyli na pewno musiała też być zalana swego czasu. Nie mówię, że to akurat teraz, ale od początku jeszcze. Nie wiem, czemu akurat tutaj taką wtyczkę zastosowano, ale taką zastosowano. Także nawet jeżeli nie planujecie sobie zabezpieczyć u siebie tak poważniej motocykla, żeby był odporny na wodę, to warto, wydaje mi się, zajrzeć do tej wtyczki i chociaż tą wtyczkę w jakiś sposób zabezpieczyć, no bo jednak jakby na to nie patrzeć, regulator jest dość istotnym elementem motocykla. To w sumie tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.